<laughs> Troszkę na wesoło, z czego się śmieją Ukraińcy. E, śmieją się, no ale to nie, nie jest złośliwość, tylko po prostu durakują, że Polacy mają w herbie e, koguta <laughs> z grzebykiem, czyli koroną. A z czego śmieją się Polacy e, z, z Ukraińców? No śmiejemy się z tego, że <laughs> mają widły <laughs> szczerbate w herbie <laughs> i że kolory y, żółty, niebieski Rothschildów, no żydowskie, bo tam najwięcej Żydów było, ale nie śmiejcie się z tego, z tych kolorów, bo na Śląsku też mieszkało dużo Żydów i mamy też tą flagę żydowską, e, rodzinę Rothschildów, te kolory. Tak, tak więc <laughs> na wesoło tak sobie mówimy, ale mnie to się spodobało, jak słyszałem na YouTubie, <laughs> jak gość mówi, że do dzisiaj mają w herbie widły, <laughs> a my koguta <laughs> zamiast orła. Biały kogut, no. Tak na wesoło, fajnie. Abyśmy tylko w zgodzie żyli, to jest ważne.